Nasz debiut.
Nasz debiut na takim grubym Axle Bar.
Tak. A, Axle Bar, tak?
E, tak, na takim grubym chwycie. No, musisz się skupić, bo ci powiem, że trudne to było. Wow, brawo! No powiem ci, że jestem bardzo ciekaw, czy uda mi się i, i czy tobie się uda te sto dziewięćdziesiąt utrzymać na palcach, bo to nie jest proste.
Dawaj, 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 dawaj!
Yes!
Jest!
Ah, yeah! Kurna, powiem ci, że ja cię kręcę, brawo!
Dobrze.
<laughs> To ja policzę z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery razy dwadzieścia, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i piątka, dziewięćdziesiąt pięć razy dwa, sto dziewięćdziesiąt i gryf dycha. No dwie paki.
Dobra.
Ja cię kręcę, brawo! Ja pitole. Aż mnie ciary przeszły.
Mnie też, po palcach.
Kurna, gościu, gratuluję. Ja cię kręcę. Nie, teraz to kurna muszę to podnieść.
Dawaj, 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 dawaj.
O mordę! <laughs> Ja pitole! Ej, jakby nie patrzeć, chyba wygrałem.
Kurwa, teraz muszę.